Gianni Wąsacze is jazzy. Pan, który w tym kawałku ukrywa się pod pseudonimem Paweł Kostiuk. Brzmi tak całkiem ze słowiańska, ale to ściema kompletna. Człowiek jest czarny i do tego bardzo znany. Naprawdę nazywa się Digo McFarlane. <laughs> Miejmy nadzieję, że to jego prawdziwe imię i nazwisko. W każdym razie znacie go doskonale z grupy For Hero. Fantastyczny remix utworu Brand New Day dokonany przez Shot of Light z Paryża. I teraz już będzie całkiem, ale to całkiem letnio i oczywiście cały czas też jazzy.